Kurwa.
Siema Kajma, czy nie chciałbyś ze mną zagrać duo na serwerze Axil M M O na platformie Gothic Online? To może być naprawdę wspaniała przygoda.
Yy, powiem tak. Ja bardzo doceniam, yy, że ktoś tam donata wysłał. Natomiast jest jedna rzecz. Prosiłbym anulować tą transakcję, jeżeli się moje słowa nie spodobają, ale powiem tak, ja generalnie, jeżeli chodzi o Gothic dwa Online, nie popieram i wręcz przy, mało z tego, nawet gardzę, szczerze powiedziawszy, Gothic Online, bo są to dla mnie po prostu skamy i zdania nie zmienię, bo do tej pory nic się nie zmieniło, poza tym po prostu, że są to serwery puszczane tylko na chwilę, ludzie wchodzą, nabierają się i jest hajsik zgarniany za